Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i oficjalnie stwierdzam, że rozwaliliście system. W poprzednim filmie z tej takiej pseudonowej serii, czyli rysowanko, gdzie robiłem swojego skina w HD, zrobiliście taką aktywność i tyle wyświetleń, że przez resztę dnia patrzyłem się na te statystyki z taką miną. Dobra, w takim razie, moi drodzy, idziemy za ciosem. Robimy dzisiaj skina gaenali w HD. No dobra, słuchajcie, mamy naszą gaenali. Oczywiście 128 na 128, żeby skin był w HD. No i problem jest pierwszy, co zrobić z twarzą, aby nie była zbyt, żeby się zbytnio nie różniła od tego, jak powinna wyglądać. Możemy na pewno zrobić takie oczy, żeby się tak ładnie błyszczały. Ale co dalej? Bo wiecie co? Jeśli chodzi o tego typu rzeczy, to dużo trudniej jest to zrobić niż na moim skinie. Możemy na przykład spróbować może oczy troszeczkę przesunąć w górę. Jakby to wyglądało? Jakbyśmy przesunęli oczy w górę, bo w sumie możemy sobie na to pozwolić. Zróbmy sobie tak. Tu oczywiście pyk, tu oczywiście ten cień na oczach może być troszeczkę wyżej. I tutaj w takim razie byłaby już skóra. I wiecie, że to by wyglądało nawet spoko? Tylko trzeba by było coś zrobić z kreskami. No bo kreski na oczach muszą być, jako że to jest dziewczyna, więc można by zrobić tak i tak, żeby to ładnie wyglądało. Nie wiem. Coś takiego? Może tutaj, że się te kreski o tak kończą. O! O, to wygląda całkiem ładnie. To wygląda całkiem ładnie. Dobra, tak możemy na razie zostawić. Chyba że nawet te kreski byśmy po prostu przenieśli na górę. Coś takiego? O, jest chyba nawet jeszcze ładniej. I zastanawiam się, czy robimy jej teraz uśmiech, bo mamy więcej pikseli. Możemy się postarać i zrobić jakiś uśmiech, tylko jakby to wyglądało? <laughs> No dobra, to może nie. <laughs> Może nie? Nie, <laughs> nie robimy uśmiechu. Zdecydowanie nie robimy uśmiechu, ale możemy nadal zrobić takie ładne rumieńce. O, pod oczami, proszę bardzo. I wiecie co? Kolejną rzeczą, którą będziemy musieli się zająć, jest cień, ponieważ tutaj jest bardzo dużo cieni na tym skinie, zauważyłem. W sumie sam to zrobiłem, sam spowodowałem, że są takie cienie, robiąc tego skina, ale trzeba będzie te cienie jakoś tutaj dopasować i to może sprawiać mały problem, tyle wam powiem. Ale dobra, spróbujmy na razie to zrobić bez bawienia się w te rzeczy. Przede wszystkim włosy. Włosy możemy spokojnie zrobić z pojedynczymi jakby takimi, z pojedynczymi włosami. Nie muszą być podwójne, tylko mogą być pojedyncze. Zaraz się tym zajmę i w sumie to jest chyba najbardziej nużąca robota, więc zrobię tutaj takiego szybkiego speedruna albo cięcie. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Okej, baza chyba jest już zrobiona. Oczywiście jeszcze je troszeczkę potem rozmyję, żeby to nie wyglądało aż na takie wyróżniające się. To wygląda teraz jak jakiś pixel art taki bardzo, bardzo mocny. A chciałbym, żeby to było trochę bardziej rozmyte. Spokojnie, tym też się zajmę pod koniec. Póki co, słuchajcie, czeka na mnie teraz góra włosów i to może być trochę problematyczne. Mam nadzieję, że to będzie w miarę równe, przynajmniej będzie przypominało to, co chcę zrobić. Zobaczymy, zaraz wszystkiego się dowiemy. Okej, góra włosów jest już zrobiona, ale widzę, że się troszeczkę nudzicie, więc grzywkę zrobię już na wizji. Zacząłem to już troszeczkę wygładzać, więc resztę zrobimy już teraz przed wami na kamerce, na żywo. I teraz tak, przede wszystkim jeśli robimy grzywkę, to w tym momencie możemy tą grzywkę zrobić tak, jak powinna być, czyli na bok, bo Gaenali ma włosy na bok zrobione, a na skinie ma na wprost, dlatego że po prostu było za mało pikseli, żeby można było cokolwiek z tym zrobić. Więc spróbujmy tym razem zrobić coś właśnie w stylu takiej zwykłej, typowej grzywki. O, coś takiego. Powiedzmy, stąd, tutaj jeszcze jest powiedzmy jakiś kosmyk. O. No i nie wiem, skąd ta grzywka może lecieć. Powiedzmy gdzieś stąd może. O. Kolejny kosmyk. Pyk. Wiecie co, nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. Bardzo możliwe, że to jest w ogóle jakiś kosmiczny błąd. Najwyżej będziemy poprawiać, będę to sprawdzał, jak to będzie wyglądało i tak dalej, bo słuchajcie, zrobienie skina to nie jest takie hop-siup, że się robi skina i wszystko super wygląda. Tym bardziej, jeśli się go robi w takim na przykład Photoshopie, gdzie nie macie podglądu. To jest najgorsze, brak podglądu tego, co się robi, jak to będzie wyglądało w prawdziwym życiu. Znaczy w prawdziwym życiu, w Minecrafcie, a nie w prawdziwym życiu. W prawdziwym życiu wiem, jak gaenali wygląda akurat. O to się nie muszę martwić. Dobra, coś takiego. Pamiętajcie, że te włosy nie będą takie, nie będą te przejścia kolorów takie nagłe. Ja to wszystko pod koniec ładnie wszystko wygładzę, żeby to wyglądało w miarę ok.
A w tą stronę, no dobra. Czekajcie, czy to teraz wygląda dobrze? Chyba wygląda dobrze. Oczywiście wszystko jest na razie krzywe, ale to wszystko będzie do ogarnięcia. Coś takiego chyba powinno być okej. Dobra, dobra, jest okej. Tutaj jeszcze trzeba zrobić trochę cieniowania, ale tym się już zajmę za chwilkę. O, tu w ogóle wszędzie tam, gdzie jest czarny, taki ciemny kosmyk, musi być takie cieniowanie, żeby to nie było takie nagłe przejście. Ale spoko. Włosy teoretycznie są. Został jeszcze ogon. Ogon to będzie też troszeczkę problem, chociaż myślę, że nie aż taki. Wystarczy, że go troszeczkę wygładzimy. W ogóle zauważyliście, że gaenali nie ma tego ogonu na skinie? To był ogon, który miał być ogólnie na każdym skinie, ale ogarnęliśmy Minecrafta 1.12.2 i More Player Models, potem był jeszcze mod po prostu Tails mod i dodaliśmy gaenali ogon po prostu w Minecrafcie, już taki w 3D. A ten skin z ogonem miał być właśnie na Minecrafta, w którym nie mamy modów. Tylko problem jest taki, że potem nam się już po prostu skina nie chciało <laughs> zmieniać za każdym razem, jak zmienialiśmy wersję Minecrafta, więc została wersja bez ogona, ale myślę, że w wersji HD spokojnie ogon może być z powrotem. O! Zróbmy, że on jest taki ładnie tutaj, o, jest spoko. Potem go jeszcze jak to się mówi, uflafimy <laughs> po polsku, puszyścimy? Upuszyścimy? Chyba? To tak się mówi, prawda? Istnieje takie słowo, prawda? <laughs> Dobra, tutaj ogon też trzeba troszeczkę, o, bo to jest zarys ogólnie, to jest cień za ogonem, to jest ciekawa sprawa. To jest cień za ogonem, jak na skinie ktoś patrzy pod kątem, to za ogonem jest taki delikatna, czarna, taka czarna strefa. I to bardzo fajnie wygląda. Wygląda, jakby naprawdę tam był jakiś cień pod spodem, więc to oczywiście zostawiamy. Nie wiem tylko, czy to jest, to chyba nie jest zbyt dobry zarys, trzeba będzie go zaraz sprawdzić, ale to zaraz zrobię już, jak będziemy kończyć. O, nie, to nie, to nie to, to nie to, zdecydowanie nie to. Czy to... Nie, to nie jest ten sam kształt, zdecydowanie. Zaraz to zrobię. O, jeszcze to zostało, o nie! I teraz trzeba to dobrze, dobrze połączyć. To nie jest teraz taka prosta sprawa. Dobra. Kosmyk idzie tak i idzie tak, powiedzmy. Tutaj, tutaj. Tutaj jest coś takiego. Robię wszystko, słuchajcie, na oko. Jeśli myślicie, że ja to robię według jakiegoś pomiaru albo czegokolwiek, nie. Ja to wszystko robię kompletnie na oko. Tutaj powiedzmy, tutaj, czy z tego, w ogóle tutaj można, ten kwadracik można w ogóle usunąć.
O, tutaj tak samo, ten kwadracik można usunąć, ten kwadracik można usunąć. Tutaj nie usuwajmy tego kwadracika. Tutaj wypełnijmy go kolorem. O, pyk. No i oczywiście pyk, pyk, pyk. Jeszcze możemy takie coś zrobić. Nie, to źle <laughs> wygląda. Jak już robimy końcówkę, to zróbmy tą końcówkę prostą. O, coś takiego. Oczywiście pyk, pyk, pyk. O! Niech tak będzie, tylko chwila, ja tu coś jeszcze powiększyłem. Zrobiłem jeszcze tak. Teraz to już się kompletnie rozjechało. Poczekajcie, tak, tak, o. Tak mają być? Tak mają być włosy, dobra, super. Czyli z tej strony usuwamy kwadracik. Z tej strony usuwamy kwadracik i te włosy zaraz, chyba nawet już są takie, jak powinny być. Tylko z tego bym jeszcze zrobił trochę jaśniejszy kolor. O. I wygląda całkiem ok. Jest całkiem ok. Ten czarny mógłbym tutaj troszeczkę jeszcze poprzysuwać, bo wiecie, że niby głowa robi cień. Jak głowa robi cień, to nie widać, to te włosy są ciemniejsze. O tutaj. No i oczywiście bardzo łatwy, słuchajcie, teraz lifehack. Skopiujmy to. Przeklejemy to w poziomie o tutaj. Scalamy warstwy i wszystko jest tak, jak powinno być. Tutaj zrobiłem to samo z dwoma stronami głowy. Nie robiłem tutaj po prostu lustrzanego odbicia tego i przerysowywałem, tylko po prostu skopiowałem jedną stronę, odwróciłem ją i wkleiłem. To samo zrobimy z uszami. O właśnie uszy. Z uszami jest taki problem, że musimy mieć dobry kształt. Niech to będzie dobrym kształtem. O, pyk. Możemy sobie usunąć to, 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 to i to. I to jest kształt naszych uszu. Czy to jest... Tak powinny być? Dobra, tak powinny być. Więc oczywiście z salmy. No i gaenali jako rodowity, prawdziwy elf musi mieć porządne elfickie uszy. Te zobaczcie, są takie strasznie kanciaste, bo tylko tyle w Minecrafcie można zrobić. Tutaj już jest zdecydowanie bardziej kształt taki, jaki powinien być, więc zróbmy go w ten sposób. O, wypełnijmy kolorkiem. I teraz tak, jakiś może na krawędzi jakoś takie ładne zrobimy. O, tam gdzie jest środek, można zrobić coś takiego. Ja bym użył jeszcze jeden kolor. Nie taki ciemny jak ten. Może odrobinkę ciemniejszy, czekajcie. O, dosłownie coś takiego. I zrobił tutaj, o, małżowinę. Chociaż wiecie co, ja bym zrobił ją troszeczkę bardziej pod kolor.
Żeby to ładnie wyglądało. O! Żeby nie było takie czarno-białe. I zdecydowanie dużo lepiej to wygląda. Możemy jeszcze troszeczkę jaśniejszą zrobić krawędź. Pyk, pyk, pyk. O! Super. A tutaj, wiecie co? Tak sobie właśnie myślałem, a jakby jej tutaj zrobić takie delikatne pucie świecące. Może nie tutaj, o tutaj. O. Pyk, pyk. Chyba spoko. Wygląda tak troszeczkę, jakby była bardziej pyzata. Podoba mi się. Jedno ucho mamy. Oczywiście kopiujemy je na drugą stronę. Teraz robię to, co robiłem w poprzednim skinie, czyli takie troszeczkę pofałdowania na ubraniach, żeby nie było, że jest tak idealnie wszystko prosto. Tak samo tutaj, coś takiego, jakieś takie, wiecie, pojedyncze wgniotki, wygniotki. Okej, czas na nogi. Teraz będzie, słuchajcie, jazda, ponieważ trzeba coś zrobić z tymi zakolanówkami. Czy zostawiamy je w ten sposób, pasek szerokości 2, czy dajemy pasek szerokości 1? Myślę, że pasek szerokości 1 może być spoko. O, zróbmy po prostu pojedynczy paseczek, a z tego oczywiście zrobimy też pojedynczą koronkę, bo to jest niby, wiecie, koronka na górze. Chociaż wiecie co? Możemy zrobić, chwila, cofnijmy to. Możemy zrobić, skoro to jest koronka, to że będzie otaka. Okej, wiecie co? Chyba zbliżamy się do końca. Bluzę zostawię, nie będę jej w ogóle ruszał, bo ona w sumie jest taka pikselowa i powinna taka być. Chyba że ewentualnie mógłbym poprawić troszeczkę te paski, bo te paski mam wrażenie, że są troszeczkę krzywo, ale to zrobimy już, gdy będziemy tego skina używać. A ja wam tutaj tylko jeszcze na koniec pokażę taki mały easter egg. Zrobimy taki mały easter egg, nie mówcie o tym gaenali. Wybierzmy sobie tylko jakiś ładny kolor, na przykład o. O. Nie wiem, czy już wiecie, co chcę zrobić. O, nie wiem, czy to wygląda... Oj, chyba to nie wygląda dobrze. Poczekajcie. Trzeba to ładnie pooddzielać. Pyk. O. <laughs> Będzie miała łapki na dole butów, ale nie mówcie jej tego. O. O. Jak takie skarpetki. W sumie pyk, pyk, pyk. Coś takiego? Okej, chyba jest dobrze.
Okej, to słuchajcie, wychodzi na to, że wszystko jest gotowe. Oczywiście włosy za chwilkę jeszcze troszeczkę wygładzę, to co wam mówiłem, i chyba widzimy się na Minecrafcie. Zobaczymy, jak to wygląda. Okej, Minecraft gotowy. Widzę, że nawet już przygotował się pod testowanie mojego skina, bo ustawiło mi nie wiem czemu skina domyślnego Alex. No i uwaga, wybierz nową skórkę. Wybieramy gaenali, wersję... Uuuu. Ej, podoba mi się. Kurczę, zauważyliście, te włosy teraz wyglądają tak jakoś puszyście strasznie. Jakoś tak bardzo, bardzo puszyście się te włosy wyglądają. Tu takie te kreski czarne. Myślę, że mógłbym je jeszcze troszeczkę wygładzić, bo troszeczkę się rzucają w oczy te takie o ta i ta tutaj. Ale zobaczcie. <gasps> Ale ładnie. No i tutaj jeszcze widzę pod rękawem też jest kilka błędów. Muszę się troszeczkę tą bluzą zająć, troszeczkę ją poprawić, ale ogólnie, no to słuchajcie, jest naprawdę, naprawdę super. Dajcie znać, co sądzicie. Chyba nie... Czy mogę ją obrócić? Poczekajcie. Nie mogę obrócić, więc w sumie nie będzie widać, jaka jest podeszwa buta, ale no musicie mi uwierzyć na słowo, tam nawet troszeczkę widać, powinno być spoko. I napiszcie mi w komentarzu, słuchajcie, czy się gaenali będzie podobało, bo na razie jej tego skina nie pokazuję. Pokażę jej dopiero potem, więc najpierw powiedzcie, czy spodoba jej się, bo jeśli jej się nie spodoba, to może powinienem zrobić innego albo coś. Ale póki co, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Możecie napisać, co mogę zrobić w kolejnym odcinku naszej nowej serii Rysowanko. No i do zobaczenia. Cześć!